Wiem, że wygląda to cokolwiek idiotycznie, ale po założeniu tego plecaka będziecie robić tak samo, upajając się tym, jak doskonale działa pewien mechanizm, który w nim zastosowano. No dobra, żarty na bok, bo sprawa jest naprawdę poważna. Najważniejszą kwestią, o której trzeba zadecydować, wybierając plecak, nie jest jego kolor, litraż czy ilość kieszeni. To oczywiście są rzeczy, których nie można pominąć, ale najistotniejsze jest to, jaki ten plecak ma system nośny. Bez tego, żeby nie wiem jak sprytne i przemyślane były kieszenie, dostęp do głównej komory, żeby nie wiadomo jak urzekająco piękne były kolory tkanin, taki plecak będzie nosiło się po prostu niewygodnie. Żeby system nośny był komfortowy, wielu producentów dokłada coraz więcej pianki do panelu tylnego, pasów naramiennych, do pasa biodrowego, usztywnia wszystko, a Szwajcarzy postanowili pójść inną drogą. Mało tego, powiedziałbym, że wymyślili system nośny plecaka na nowo. Ale zanim Wam o tym wszystkim powiem, pokażę Wam, jak wygląda ta mniej interesująca przednia część tego plecaka. Inaczej nie obejrzycie całego materiału. To jest Ducan Spine 28-35. Producenta chyba nie muszę przedstawiać, wszystko powinno być jasne. Mówiąc uczciwie, wygląda na trochę większy. Tak wygląda po zmniejszeniu pojemności do minimum i myślę, że zmieści się w nim trochę więcej niż nominalne 28 litrów. Te dodatkowe 7 litrów można zyskać, rozwijając szczyt plecaka. Nie mamy komina, ale mamy wysoki rolltop, który właśnie na takie okazje, kiedy chcemy tą pojemność powiększyć, jest zaopatrzony w zamek błyskawiczny. To jest oczywiście pierwszy sposób na to, żeby dostać się do głównej komory, ale mamy też alternatywny do niej dostęp. W dolnej części dodano spory dwustronny zamek, który otwiera nam dostęp do całej dolnej części głównej komory. To jest dosyć minimalistyczny plecak. Nie ma jakiejś masy kieszonek i schowków, ale moim zdaniem przy tej pojemności naprawdę nic więcej nie potrzeba. Na wierzchu jest ogromna, otwarta, siateczkowa kieszeń i haczyk, który służy do jej zapinania, można przesunąć na tej gumce i zaczepić z tyłu plecaka, zyskując trok do mocowania czegoś na wierzchu. Są oczywiście dwie otwarte, elastyczne kieszenie na bokach plecaka i na brzegu tej kieszeni dodano ściągacz, więc jeśli włożycie coś, co się w całości w kieszeni mieści, to można ten otwór ściągnąć, żeby nic ze środka nie wypadło. Mamy też dostępną od wierzchu kieszeń na drobiazgi, w której umieszczono oczywiście tasiemkę z karabinczykiem do zapięcia na przykład kluczy. Jest jeszcze jedna sekretna kieszeń umieszczona z boku na krawędzi plecaka, podobnej wielkości co ta na wierzchu. I to jest kieszeń, która nie rzuca się w oczy tak jak pozostałe, więc najlepiej nadaje się do przechowywania, nie wiem, dokumentów czy pieniędzy. A na dodatek przez to, że jest na boku plecaka, schowana między plecakiem a naszym ciałem, jest najmniej narażona na to, że jej zawartość zamoknie. A skoro o tym mowa, to oczywiście plecak nie jest nieprzemakalny, ale jeżeli złapie Was na szlaku deszcz, to pod spodem w zamykanej kieszonce schowano pokrowiec przeciwdeszczowy. Pod spodem plecaka jest jeszcze jeden fajny szczegół. Kiedyś mam wrażenie, że było to znacznie powszechniej stosowane w plecakach, więc naprawdę fajnie, że projektanci Mammuta postanowili go dodać. Mamy gotowy system do troczenia czegoś na spodzie plecaka. I tak samo jak w przypadku gumki zamykającej tę wierzchnią siateczkową kieszeń, którą można napiąć i zapiąć na wierzchu plecaka, ten trok również można wydłużyć i zapiąć go tutaj, zyskując możliwość przytroczenia czegoś na wierzchu plecaka. Mammut to jest firma o mocno wspinaczkowym rodowodzie, więc oczywiście nie mogło zabraknąć pętli i rzepów do mocowania czekana. Te rzepy można przepiąć w inne miejsce. Z przodu są dwa rzędy po cztery pętelki w typie daisy chain. I to jest chyba wszystko, co mogę Wam powiedzieć o tej części plecaka. Aha, jest jeszcze oczywiście możliwość zainstalowana w środku systemu hydracyjnego z wyjściem na lewą stronę. I teraz wreszcie mogę Wam powiedzieć o tym, co w tym plecaku jest najbardziej niezwykłe i najfajniejsze. Active Spine Technology 3.0. Nazwa imponująca, ale to wcale nie jest przerost formy nad treścią. To jest naprawdę niezwykły, powiedziałbym rewolucyjny patent, ale po kolei. Pasy naramienne są, jak widać, trochę wzorowane na kamizelkach biegowych. Są dość szerokie, płaskie, z dużą kieszenią, w której zmieści się flask albo telefon. Mają niewiele amortyzacji, ale jak się zaraz okaże, ta amortyzacja wcale tu nie jest potrzebna. Pas piersiowy jest zrobiony z gumki. Żeby go umieścić na innej wysokości, wystarczy tą klamerkę przewlec przez jeden z trzech otworów. I bardzo podoba mi się to, że ta klamerka jest jak wtyczka USB do telefonu. Można ją zapiąć jedną albo drugą stroną, zawsze pasuje. Tak samo zresztą jest z klamerką na pasie biodrowym, którego regulacja działa tak, że ciągnie się tą taśmę do przodu, a nie do tyłu.
Tak jest 100 razy bardziej wygodnie. Po obu stronach pasa biodrowego są kieszonki. Po prawej stronie otwarta, a po lewej stronie naprawdę pojemna, zamykana na zamek i dołożono do niej kieszeń na telefon. No dobrze, nie przedłużam, powiem Wam teraz o tym, co jest sercem tego systemu. Ale najpierw Wam to pokażę. Fajne, prawda? Jeszcze raz. Coś nieprawdopodobnego. Cały system nośny gnie się razem z naszym kręgosłupem. Oczywiście mało kto w czasie normalnego marszu na szlaku tak mocno się wygina, no ale jeśli trzeba wejść na jakiś wysoki kamień albo na przykład sięgnąć gdzieś wysoko, to taki zakres ruchu może okazać się potrzebny. I to wcale nie jest tylko efektowny gadżet, no bo że jest efektowny, to chyba nikt nie zaprzeczy. To powoduje, że po pierwsze plecak zawsze równo obciąża obie strony pasa biodrowego. Przy takim zwykłym, nazwijmy go sztywnym systemie nośnym, zawsze jest takie uczucie, że plecak raz opiera się mocniej z jednej strony, raz z drugiej. Tutaj dzięki temu, że pas biodrowy porusza się razem z ciałem, obciążenie jest zawsze takie same z obu stron. Druga zaleta tego jest taka, że pasy naramienne mniej się ruszają, czyli mniej ocierają. Żeby nie wiem jak precyzyjnie mieć dopasowany rozmiar takiego zwykłego systemu nośnego, to zdjęcie plecaka u celu wędrówki zawsze jest ulgą. Z tym naprawdę nie ma takiego uczucia. Docieram do schroniska albo tam, gdzie chciałem dotrzeć i wcale nie jest tak, że pierwszą rzeczą, o której myślę, jest to, żeby zrzucić ciężar z pleców. To oczywiście jest częściowo zasługa tego, że ten plecak to nie jest 50 czy 60-litrowy plecak, który wypakowuje się po brzegi, ale mimo wszystko jest jak przylepiony. To uczucie dopasowania plecaka do ciała jest znacznie lepsze niż w przypadku, nazwijmy to, statycznych systemów nośnych. Mało tego, jak tutaj widzicie, można regulować położenie tej górnej poduszki i naprawdę można to zrobić jedną ręką. Na dodatek ten system zatrzaskuje się w jednym z trzech położeń, więc żeby nie wiem jak go szarpać, nigdy się nie przesunie. Nie jestem chyba w stanie dostatecznie wyjaśnić Wam, jak bardzo to wszystko zmienia. Jest lżej, wygodniej, stabilniej, po prostu lepiej. Pójdźcie do sklepu Mammut, załóżcie ten plecak, przejdźcie z nim chociaż parę metrów, wystarczy zejść i wejść po schodach i zrozumiecie, o czym mówię. Jestem tym naprawdę najszczerzej zachwycony. Do tego stopnia, że chociaż mam w domu naprawdę sporo plecaków, dla mojego syna, który wybiera się na wakacyjną włóczęgę po Europie, zamówiłem Ducan Spine w większej 50-litrowej wersji. I jestem pewien, że będzie zadowolony.